Tatiana poprawiła róg koca na dziecięcym łóżeczku i uważnie obejrzała pokój. Dwa łóżka w sypialni, biurko, szafa na ubrania, plus zabawki na parapecie. Wydawało się, że wszystko jest na swoim miejscu, ale niepokój jej nie opuszczał. Może kupić więcej przyborów do pisania. Trzeba też przygotować ubrania na różne pory roku. Ułożyć je tak, aby było widać. Tania rozmyślała, kończąc przygotowania. Dziś rano czekała. Nie, nie na przyjazd dzieci, ale na wizytę pracowników opieki społecznej. Pracownica opieki społecznej, chuda i wysoka, z szarym mysim ogonem, uważnie obejrzała pokój i, zaciskając usta, coś zapisała w notatniku. A co to u was tylko jedno biurko? Przecież są dwie uczennice. Patrząc na Tanię, dopytywała gość. E M, tak, ale tu nie ma więcej miejsca. Oto łóżka, oto szafa. Niepewnie odpowiedziała Tania. Można zorganizować drugie miejsce w kuchni. W kuchni. Pracownica opieki społecznej uśmiechnęła się ironicznie. Poważnie? Tania milczała. I dlaczego od razu nie pomyślała o drugim biurku? Zamiast szafy można było postawić komodę, a wtedy w małym pokoju zmieściłoby się z łatwością drugie biurko. Podsumowując, zapisuję nieodpowiednie warunki. Podsumowała pracownica opieki społecznej. A poza tym, wydaje mi się, że masz diagnozę. Już dawno została zdjęta. Proszę, naprawię wszystko. Łzy napłynęły Tani do oczu. Rozumie pani, że Kiriłłowi nie można powierzać dzieci? U Kiriłła Aleksandrowicza są odpowiednie warunki. Poza tym ma on pełną rodzinę. A pani ma pełną rodzinę. Zmierzyła Tanię wzrokiem kobieta. Nie było tu co ukrywać. Tania nie miała męża, ani nawet konkubenta. A to oznaczało tylko jedno: czworo siostrzeńców zostanie umieszczonych u Kiriłła, ich ojca. Tania i Ania były bliźniaczkami. Od dzieciństwa dziewczyny spędzały razem cały czas. I dla otoczenia wydawało się, że nie da się ich od siebie odróżnić. Ale o ile były do siebie podobne z wyglądu, o tyle różniły się charakterami. Ania była niestała i uległa, zawsze wpadała w jakieś tarapaty. A Tania była rozsądna i poważna. To ona ratowała siostrę z tych opresji. Gdy Ania zaczęła spotykać się z Kiriłłem, siostra dokładnie wyczuła, że nic dobrego z tego nie wyniknie. Chłopak, choć przystojny z wyglądu, miał wątpliwą przeszłość. A już po tym, jak para się pobrała, okazało się, że Kiriłł ma za sobą niejedną odsiadkę. Już pół roku po ślubie młody mąż znowu trafił za kraty, akurat gdy Ania była w ciąży z pierworodnym. I tak to się powtarzało. Kiriłł wracał do domu, początkowo zachowywał się przyzwoicie, ale ledwie życie zaczynało się układać, znowu lądował w więzieniu. Ania rozrywała się między dziećmi a wyjazdami do więzienia. I choć rodzice i Tania nieraz ją ostrzegali, Młoda kobieta nie słuchała ich, mając takiego męża. Najpierw Ania urodziła jedno po drugim czwórkę dzieci, a potem zginęła w strasznym pożarze we własnym domu. Tania wtedy niemal zwariowała z przeżytego stresu, nawet przez jakiś czas leczona była w szpitalu. A gdy wróciła do domu, dowiedziała się, że Kirill stanie przed sądem w poważnej sprawie. Tuż po pogrzebie, w pijackim amoku, ciężko zranił kogoś, a czwórka siostrzeńców została umieszczona w domu dziecka. Wtedy to Tania postanowiła za wszelką cenę zabrać te dzieci do siebie. Nie mogła liczyć na wsparcie rodziców. Oni, ku jej zaskoczeniu, od razu podjęli kategoryczną i twardą decyzję. No, tobie to akurat potrzebne, Taniu, próbowała ją utemperować matka. Mają takie geny, nic tylko pijaństwo widzieli. Niech je ojciec wychowuje, my nie mamy możliwości. Mamo, co ty takiego mówisz? Ze zdziwienia Tania aż otworzyła usta. Dzieci w czym są winne? Co one tu mają do rzeczy? Mają już i tak nieszczęście. Czyż można je teraz porzucić? Nie, ja tak nie mogę. No i ja nie mogę, westchnęła Walentyna Piotrowna. Mam już siódmy krzyżyk. Gdzie mi czwórka na głowie? Musisz sobie radzić ze swoimi, a nie cudze pępki rozrywać. Ale Tatiana była pewna, że dzieciom w domu dziecka nie ma co robić. Najpierw była przekonana, że Pawełka, Marinę, Ole i Kołasza oddadzą jej bez problemu. Jak inaczej? Najbliższa krewna, rodzona ciotka z własnym mieszkaniem, choć niewielkim, ale dwupokojowym, z dobrą pracą, a co najważniejsze, dzieci ją znają i bardzo kochają. Ale w rzeczywistości okazało się, że to nie jest takie proste. Najpierw się okazało, że Kirill załatwił wszystkie sprawy i sąd go uniewinnił. A teraz chciał nic mniej, nic więcej, żeby wszystkie dzieci mieszkały z nim. Co ty wymyśliłeś? Po co ci te dzieci? Przecież ty w ich życiu praktycznie się nie pojawiałeś. Ciągle tylko po więzieniach zaczęła apelować do jego zdrowego rozsądku Tania. Dziećmi trzeba się zajmować. Długo na wolności nie wytrzymasz. Znowu pójdziesz do kumpli za druty kolczaste. Ach! Ty głupia Taniu! Zarechotał Kirill prosto do słuchawki. Kto mnie posadzi z dziećmi? Najwyżej dostanę tylko w zawieszeniu. Zresztą już się poprawiłem. Postanowiłem trochę normalnie pożyć. Tania pokręciła głową. Kirill i normalnie pożyć. Ale okazało się, że rzeczywiście stanął na drogę poprawy, znalazł pracę i wynajął mieszkanie, a do tego przyprowadził do siebie konkubinę. Gdy Tatiana przypadkowo spotkała Kiriła z nową miłością na ulicy, nogi się pod nią ugięły. I tę kobietę chce przedstawić dzieciom jako macochę. Karolitkę Karpenko w miasteczku znał tylko ślepy i głuchy. Mimo podeszłego wieku, bo miała prawie pięćdziesiąt lat.
Mądrości tak i nie nabrała. Poza tym słynęła z niezwykłej nieroztropności. Miała pięcioro własnych dzieci, które zręcznie rozlokowała u teściowych i byłych mężów, a jednego nawet własnoręcznie oddała do domu dziecka. I teraz postanowiła spróbować szczęścia w związku z Kiriłłem. Co trzydziestoletni mężczyzna mógł w takiej kobiecie znaleźć, nie wiadomo. Ale to, że ona była bardzo wątpliwym kandydatem na rolę matki, było pewne. Kirił, ty chyba oszalałeś, natychmiast zadzwoniła do Kiriłła Tania. To, że wdałeś się w romans z Lidką, to twoja sprawa. Ale dzieci zostaw w spokoju. Pozwól, że ja je zabiorę. Nie dzwoń do mnie więcej, warknął na nią mężczyzna. Ja i Lida jesteśmy zakochani, a dzieci też zabierze swoich i moje nie będą im ciężarem. Będziemy wszyscy razem mieszkać. Po tych słowach Tani zrobiło się fizycznie niedobrze. Zebrawszy papiery, natychmiast pojechała do opieki społecznej i zaczęła przygotowywać dokumenty do sądu. Pracownica opieki społecznej jeszcze raz uważnie spojrzała na Tatianę. W jej oczach błysnęło współczucie. Pewnie sama rozumiała, że byli kryminaliści nie przestają nimi być. I dzieciom z ojcem, choć własnym, na pewno nie będzie słodko. Sprawdzę dokumenty z diagnozą, Tatiano Nikołajewno, złagodniała gościni. Główny zarzut wobec pani to pani status rodzinny. Może ma pani konkubenta, z którym planuje pani ślub. To będzie na pewno plusem w oczach sądu. Mam. Bez mrugnięcia okiem odpowiedziała Tatiana. Chociaż w rzeczywistości nie miała nikogo na oku. Załatwię to w krótkim czasie. Co jeszcze? No proszę, stół u pani jest jeden, a ucznia dwa razy tyle. Łóżka są zaścielone kocami, a powinny być kołdry w poszewkach według norm. Zaczęła wyliczać pracownica opieki społecznej. Do rozprawy sądowej został już bardzo mało czasu. I najważniejsze, rozwiążcie kwestię małżeńską. Tania skinęła głową. Znalezienie męża w ciągu paru tygodni nawet nie przyszło jej do głowy. A jeszcze takiego, który zgodziłby się wychowywać czwórkę niegrzecznych dzieci. Pierwszym krokiem Tatiana udała się na stronę randkową. Ale tam przeważali mężczyźni, którzy gorąco pragnęli bezdzietnych związków. Przejrzawszy swoich znajomych i składając niektórym niestosowne propozycje, Tania posmutniała. Najboleśniejsze było to, że siostrzeńcy, których odwiedzała niemal codziennie, z niecierpliwością oczekiwali, kiedy w końcu ich zabierze do siebie. Ciociu Taniu, ty przecież nas tu nie zostawisz. Paweł, najstarszy z chłopców, zaglądał jej w oczy. Byle tylko pozwolili nam z tobą mieszkać, bo tatuś pije i bije. Z tobą na pewno będzie lepiej. Tania ledwo powstrzymywała łzy i milcząc całowała jasną główkę chłopca.
Nie na darmo mówi się, że nie byłoby szczęścia, gdyby nie nieszczęście. Tego wieczoru Tania spieszyła się z pracy na przystanek i zamyślona, poślizgnęła się na zamarzniętej kałuży i skręciła nogę. Mogę pani pomóc, zabrzmiał przyjemny męski głos. Tania podniosła oczy. Obok niej stał nieznajomy młody mężczyzna i wyciągał rękę. Nie, dziękuję, uśmiechnęła się Tania i próbowała wstać, ale nie do zniesienia ból w kostce dosłownie przeszył jej nogę. No, no, pozwólcie, odezwał się sam mężczyzna. Ja też tak nieszczęśliwie upadłem w zeszłym roku, potem chodziłem w gipsie przez miesiąc. Uwierzcie mi, siedzenie w domu z czwórką dzieci było bardzo trudne. Przez cztery tygodnie chodzili mi po głowie. Na wspomnienie o dzieciach w oczach Tani pojawiły się łzy. Oj, wygląda na to, że porządnie się pani uderzyła. Zdziwił się mężczyzna, pomagając jej wstać. Proszę dać mi rękę, chociaż doprowadzę panią do ławki. Mężczyzna, który nazywał się Denis, nie tylko pomógł jej dojść do ławki, ale również zaoferował, że podwiezie ją do domu. Już nie mam nic do stracenia. I tak przegram sprawę sądową, a rodzice się ode mnie odwrócili, rozmyślała Tatiana, siadając do samochodu nowego znajomego. Ale Denis okazał się bardzo miłym młodym człowiekiem i przez całą drogę rozmawiał z Tatianą, a nawet zajeżdżał do apteki, by kupić jej maść przeciwbólową. Mam do pani jeszcze jedno niegrzeczne pytanie, uśmiechnął się Denis, żegnając się. Czy przypadkiem nie jest pani mężatką? Nie, a dlaczego pan pyta? Zdziwiła się Tatiana. Chociaż bardzo spodobał jej się ten uroczy i wrażliwy młody mężczyzna. Domyślała się, że tam, gdzie są dzieci, musi być też ich matka. A spotykanie się z żonatymi było dla niej tabu. Tatiano, pewnie pani myśli, że jestem żonaty. Ale to nieprawda. Jestem wdowcem. Zostałem z dziećmi na rękach parę lat temu. Zatem, jeśli nie ma pani nic przeciwko dzieciom, możemy się spotkać, pójść na spacer, a potem zobaczymy, co dalej. Tania z zaskoczeniem spojrzała na Denisa. Czy to możliwe, że wszechświat usłyszał jej prośby i jakby na zamówienie zesłał jej tego wielodzietnego mężczyznę? Z wrażenia Tatiana nie była w stanie nawet wydobyć z siebie słowa i tylko kiwnęła głową. Relacje rozwijały się błyskawicznie. Już następnego dnia mężczyzna zaprosił Tanię na lodowisko, gdzie poznała jego dzieci. Wychowane i otwarte od razu otoczyły ją falą niewyczerpanej czułości. Denis wyjaśnił, że odkąd zmarła jego żona, dzieci tak reagują.